Dobra, jak widać, kopaczka jest. Czyli spróbujemy coś pokopać drogą, bo byście nie uwierzyli, patrzcie. Nie próżnowali. Tyle małpek i trochę większych małpek. No ogólnie małpeczki same prawie. Tyle przez te parę miesięcy ktoś spożył. Bo jak wiecie, kopaczka w Kaniowie została i została odnaleziona. Dobra. Pogoda fajna, słońce świeci. Lecimy z tematem, wykopmy coś ciekawego. Powiem szczerze, że nie da rady. Patrzcie se na to. Ledwo się kopnie, to wychodzi taka breja. Nawet ani nic nie widać, ani nic tego. Tu trochę przekopałem, patrzcie, po śladach. Pełno wody stoi. Nie da się kopać. Spróbuję może gdzieś na górce znaleźć coś mądrego, ale nie wiem, czy coś z tego będzie. Się okaże. No niestety trzy takie pospolite, że tak powiem, w tym miejscu wyszły buteleczki, trochę szkła, ale to nie ma sensu, to jest tak uwalone wszystko, że szkoda, w ogóle nic nie widać. Można przeoczyć na serio fajne fanty. Daruję se to. Oczywiście spróbuję jeszcze gdzie indziej, ale jakoś czarno to widzę. Dobra, pokopałem trochę, tak powiem. Ciężko, ciężko. Trafiło mi się butelki z PRL-u. Takie polmosy. No ale jak widać, po paru centymetrach jest błoto. Trafiła się taka apteczna brązowa. Taka jakaś, nie wiem, z takim starym zamknięciem. To chyba będzie Gliwice, jak się nie mylę. No jasne. Trafił się Ta butelka, słoik, ciężko powiedzieć, różnie na to gadają. Tylko nie pytajcie się, jaki to ma kolor, bo nie mam pojęcia. Sprawdzi się w domu, też w tym jakaś farba chyba była, czy coś. Będzie problem to wyczyścić, ale może się uda, nie będę szarżował. Dobra, tyle. Ja się zawijam do domu, bo się namachałem. No chyba, że jeszcze jakiś próbny odwiert spróbuję i się włączę. Jak widać, mam co robić. Takie to uroki. Tu mam szkło dla mędrca, co powiedział, że Bóg wie, co z nim robię. Jeden, drugi. Tu jest trzeci wór. A tu są, że tak powiem, te przebrane już wszystkie te kawałki. A tu czeka towar na umycie, ale jakoś nie ma weny. Tu już jest umyty. Tam też już jest umyty. Guzik widać. O, teraz widać. Umyte kraty, ale czekają na swoją kolej. Dobra, teraz jeszcze takie. Wygrałem konkurs u Andrzeja i dostałem piękny kubeczek, wlepeczki, oczywiście bursztyn na naleweczkę ponoć. Będę musiał zrobić, już tam nie jestem fanem nalewek, no ale i taki oto piękny pierścień. Powiem szczerze, że coś pięknego. Na filmie nie wyglądało to na takie duże. Piękny pierścień z bursztynem. Oczywiście wpadajcie Do Andrzeja. Number one. Robi ciekawe rzeczy z bursztynu i nie tylko. Wlepeczka trafi na ścianę z wlepeczkami do innych. Kubek trafi do kubeczków. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. A jak żeście widzieli, mam robotę z drzewem i to będzie trochę trwało. Dobra, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.